W tym tygodniu w kinach Helios podróż przez światy, style
i emocje, które walczą o głos.
W HeliosAnime zobaczycie dwa filmy. Pierwszy to Szopy w natarciu. Opowieść o dzielnych tanukach, które zrobią wszystko, by obronić las, w którym żyją. Studio Ghibli nie zostawia wątpliwości. Natura to nie dekoracja. To nasz dom i jeśli go nie ochronimy, wydarzy się zagłada. Na miarę tej z Akiry, czyli drugiego filmu z cyklu HeliosAnime. Ta cyberpunkowa apokalipsa, którą inspirowali się twórcy Matrix i gry Cyberpunk 2077. Wraca dokładnie w dzień, w którym według Akiry rozpoczęła się trzecia wojna światowa, czyli 16 lipca. I jak zawsze, tylko u nas kolekcjonerskie pocztówki anime, limitowane jak doświadczenie Akiry na wielkim kinowym ekranie.
Pierwsza randka. Jedna chce uciekać, druga się zakochuje, a trzecia analizuje każde słowo. I wszystko to we mnie. Follemente. W tym szaleństwie jest metoda. To film, który pokazuje, jak bardzo nie jesteśmy sami we własnej głowie. Reżyser dobrze się kłamie w miłym towarzystwie, znów trafia w sedno i robi to z humorem.
Ach, byłbym zapomniał, ale fani jazzu na pewno by mi tego nie zapomnieli. W przyszłym tygodniu w Helios na scenie porcja wielkich muzycznych emocji dzięki filmowi Dziewczyna z Kolonii. Widzimy się w Heliosie.